Siemanko, witam serdecznie na moim kanale Broda U K. Słuchajcie, ostatnio byłem, e, wchodziłem wokoło stadionu Forest Nottingham. Mówiłem wam o stadionie, o rzece, o mostach. A teraz idę na mecz. Dosłownie idę na mecz. Dzisiaj Forest gra z Ipswich Town. Premier League mecz. Będę tam pierwszy raz na, na stadionie. Zawsze byłem obok, w okolicach, nigdy nie byłem w środku. Także tyle, będę, ile, ile będę mógł, pokażę wam stadion, jak wygląda od środka. Jakieś tam uryweczki z meczu. I ile będę mógł, jak będę, będę mógł, to wam to wszystko pokażę. Jak najlepiej będę się starał wam to pokazać, mniej więcej jak wygląda trawa, jak to wszystko wygląda, jak się ludzie bawią. A jak to wyjdzie w praniu, sam nie wiem, ponieważ mówię, jest, jestem tu pierwszy raz. A jak się stało, że e, idę na ten mecz, nie płacąc za bilet, jeszcze będę na małej, e, na takim małym sektorze niskim dla rodziny, dla V I P ów, prawdopodobnie koło samych piłkarzy. Jak to się stało, że idę na ten mecz, to opowiem wam po meczu, dogram to. E, a póki co zapraszam na mecz wszystkich kibiców. Ja nie kibicuję Forestowi, ale lubię piłkę oglądać. Kiedyś bardzo oglądałem du-, dużo piłki nożnej na żywo. Później, jak to w życiu bywa, troszkę bardziej przed telewizorem. Do tej pory tak nie zostało, jednak wolę przed telewizorem póki co. Ale, e, musiałem skorzystać z zaproszenia. Ktoś mnie zaskoczył wczoraj, zaoferował mi, że tak powiem, e, spędzenie czasu na meczu. A jak będzie, zobaczymy. Nie znam stadionu, nie znam ludzi, nie znam człowieka, który mi to, że tak powiem, udostępnił. On też chce być anonimowy. I tak też zobaczymy. Także pozdrawiam was serdecznie i czule. Forest Nottingham dzisiaj wygra mecz. Już dotarłem na miejsce, już poznałem pana, który mi to wszystko zafundował. Bardzo sympatyczny i miły, miły pan. Dla mnie prawie w moim wieku, troszkę wyższy, trosz-, troszkę taki tęższy. E, ale kawał, kawał dobrego człowieka się okazało. No i co, ja jeszcze idę sobie już tam na stadionie i czekamy. Jeszcze została, e, prawie godzina do rozpoczęcia meczu, no ale ja wszyscy musiałem być wcześniej, żeby wyjść, e, specjalnym wejściem dla V I P-ów, człowieku. Rozumiesz to? Także taka sytuacja. Piękna trawa, piękna murawa. Stadion jeszcze pusty. Kiedyś ten zegar był tam, a teraz zastąpili to właśnie tymi kontenerami, które służą komuś do oglądania tego meczu. Zobaczcie, gdzie Broda wszedł. Gdzie Broda jest. Zobaczcie, gdzie Broda jest.
Normalnie jak się jest V I P-em, to zawsze się tak ma. Normalnie. Po prostu trzeba być dobrym człowiekiem, wysłać dobrą aurę, a wtedy inni ludzie po sobie widzą i takie rzeczy się oferują właśnie. Takie rzeczy się oferują. Coś pięknego. Family stand. Piękna trawa, piękna murawka. Ludzi coraz więcej, Jupitery się zapalają. No i czekamy na mecz. Jeszcze zostało do meczu. Dobra, zobaczcie, teraz jesteśmy z tyłu, gdzie jest parking dla piłkarzy. Zobaczcie, jakie auta stoją. Takie autka stoją piłkarzy. To mogę powiedzieć, że zaproszenie dostałem od kolegi, który pracuje jako pierwszy kucharz pierwszej drużyny Forest Nottingham, także osoba zaufana. Więc jestem też tutaj, że tak powiem, na specjalnych jakby warunkach. Teraz sobie siedzimy, oni z tyłu za mną siedzą, jest fajna, fajne towarzystwo ludzi z różnego, z różnych e, stron świata i Polski nawet. Wszyscy mają stroje Nottingham Forest. No oczywiście zaraz nie będę wam pokazywał, ale tu w tym pomieszczeniu, w którym jestem, o, pokażę wam tak. To jest takie pomieszczenie, w którym są właśnie e, e, ludzie, którzy mają powiązania jakieś e, rodzinne albo biznesowe z piłkarzami Forest Nottingham. Także dla mnie jest to też nowa sytuacja. Jestem z ludźmi, z którymi się nie spodziewałem, że będę, tak powiem, na innym levelu. Wszyscy mają powiązania jakieś z piłkarzami, z rodzinami piłkarskimi. E, generalnie tutaj wejść każdy nie może, po prostu ja mam taką specjalną kartę, którą pokażę wam, jak już będę montował ten film. E, ludzie nie chcieli być nagrywani, także zrobię, że tak powiem, w szacunku dla nich. Tak się dogadali i nie będę ich nagrywał. Ale teraz wszyscy udajemy się do jednego sektora, tam gdzie wszyscy będziemy oglądali mecz. Mecz się zaczyna za osiem minut.
Sobie nagrać, jak będzie cały ten e, hymn e, Nottingham Forest śpiewany, ale możesz, możesz nagrywać śmiało bez problemu.
Aha.
Nikt nie będzie wiedział, że jesteśmy razem, więc to, że będzie moja twarz, to ja się tam nie... nie...
Ale kozak. Meczyk, meczyk i po meczu. Słuchajcie, tak szybko to wszystko trwało, aż mi było, było głupio nagrywać. Tyle ludzi oglądało mecz i tylko chyba ja nakręcałem cokolwiek na kamerę. Najczęściej ze wszystkich ludzi. Zobaczcie, tutaj właśnie to jest taki bilecik był. O tym pokoju właśnie mówiłem. To jest taki lunch room, do którego pokoju mają upoważnienia tylko ludzie nieliczni z najbliższego otoczenia klubu. Czyli żony zawodników, matki zawodników, dzieci i najbliższa rodzina i pracownicy firmy. I tu właśnie ten bilet właśnie dostał kolega, który mi ten bilet zafundował. I tak ten bilet wygląda. Peter Tevlor Stand to był. Rząd numer jeden, blok F dwa, seat jeden dziewięć dziewięć i to się nazywa, widzicie, Technical Staff, czyli ktoś, kto pracuje dla klubu. I zobaczcie cena.
Zero funtów. A taki bilet przynajmniej by kosztował ze sto funtów. A wszystkie karnety są już wyprzedane na cały sezon, jeżeli chodzi o Forest. Także jeszcze raz dziękuję. Kolega chciał być anonimowy, ale dziękuję Ci z całego serca. Przydało się. To był dobry meczyk, dobry klimat, fajny stadion. Pozdrawiam serdecznie, czule.